Witam Państwa serdecznie na uroczystym zakończeniu roku szkolnego w Szkole Językowej Gregor. Dzień dobry Państwu. Witam przede wszystkim też lektorów Szkoły Językowej Gregor, którzy tutaj siedzą. Witam też moich rodziców, którzy pracują w administracji szkoły. Na początku kilka krótkich informacji na temat szkoły językowej, w której Państwo uczestniczycie. Ten rok był rokiem dla nas bardzo szczególnym, jak wiadomo, ale nie tylko z powodu tego, co się działo na świecie, ale między innymi też dlatego, że w tym roku obchodzimy dziesięciolecie istnienia szkoły. No i z tego powodu też nam bardzo miło jest Państwa gościć tutaj u nas i na samym początku mogę powiedzieć, że to jest też nasz, dla nas rekordowy rok, gdyż wydajemy dwieście dwadzieścia jeden certyfikatów. Brawo dla Państwa. W ciągu tego roku bardzo rozwinęliśmy się też na różnych sieciach społecznościowych, nie tylko na Facebooku, też i na Instagramie oraz na kanale na YouTubie, także zachęcamy Państwa też do odwiedzania tamtych profili. Poproszę wszystkich tutaj o ustawienie, a podziękuję Wam z osobna. Zapraszam nowe lek- nowych lektorów no, naszej szkoły, które, którzy działają z nami od tego roku. Pani Natalia Przybyła oraz pani Julia Przybyła. Tak one wyglądają. Niektórzy na pewno wiedzą, jak to wygląda. Teraz się dowiedzą, jak wyglądają. E, oprócz tego zapraszam stałych współpracowników Szkoły Językowej Gregor, panią Emilię Kłosowską, panią Agnieszkę Jankowską, pana Przemysława Chełkowskiego i pana Sławomira Ciurkowskiego. Ona już mi opowiadała o tym. Dziękuję bardzo panią. Na pewno szkoła językowa by nie istniała. Są to osoby z bardzo bliskie memu sercu. Chciałbym również zaprosić tutaj na scenę pani Hanna Olszewska, moja mama, oraz pan Mirosław Olszewski, mój tata, którzy nie tylko pomagają mi w prowadzeniu szkoły, również w otwieraniu, zamykaniu szkoły, w kontakcie z państwem, w kontakcie z lektorami. Bez tych osób na pewno byśmy sobie tutaj nie poradzili. Przechodzimy do już wręczania certyfikatów Państwu. Dzisiaj podzieliliśmy to w takim, w takiej kolejności, że najpierw zaprosimy osoby, które są, byli zapisani na kurs indywidualny. Część z osób mi potwierdziła przybycie, także od razu poproszę po kolei. Lody Kroczek, wiecie gdzie to jest? Świetnie. Każdy z Państwa, który otrzyma od nas dzisiaj certyfikat, w certyfikacie w, to, w teczce będzie bilecik na, na lody. E, niestety nie udało nam się sprowadzić Kroczka do nas, ale mówię, że my chyba też nie będziemy mieli nic, nic przeciwko. Kroczkiem pójdziemy do Kroczka.
I tu się można poczęstować. Zapraszam teraz grupę pani Natalii. No i dobrnęliśmy do końca. Jeśli taką mam prośbę, jeśli ktoś z Państwa nie został wyczytany, to bardzo proszę tutaj jeszcze o podejście. Być może coś nam się tu skleiło. A jak nie, to dziękuję Państwu bardzo serdecznie.